Człowiek z karimatami. Część trzecia.
O, tak, to prawda. Przekaz jest naprawdę zajebisty, ale jaki jest przy tym przykry.
Powtórzył.
Czas na ostatnią pozycję, ulubioną pozycję do jogi mojej Lisy. O, tak, Lisa.
No dobrze, a która to? Zapytałem zniecierpliwiony.
Padmasana, tak, ta pozycja jest niesamowita.
A co jest w niej takiego niesamowitego? Spytałem wciąż rozdrażniony. Poznałem już przekaz, który jest naprawdę zajebisty. Ciężko go wytłumaczyć, ale doświadczenie tego jest niesamowite. Stanięcie w prawdzie i przed prawdą bez automatyzmów i wymówek, spojrzenie na rzeczywistość i szczere przyznanie przed samym sobą, że ma się moc do zmieniania swojego życia, swojej rzeczywistości i swojej części świata. To trochę jak uświadomienie sobie swojej świadomości. Jednak pozostawało we mnie pytanie, co jest w tym przykrego?
Ta aktywna euforia, tak, chciałbym, by nieco ustabilizowała się w tobie. Tak, by stała się mniejszą, ale permanentną częścią ciebie.
No dobrze. Bąknąłem trochę jak dziecko, choć nie czułem się z tym źle. Było to prawdziwe.
Oj, niedobrze.
Pokręcił głową. Co takiego? Zdezorientowany nagabnąłem.
Prawda, którą poznałeś, czy ona cię wyzwala?
Odparł. Zdecydowanie, pysznie odpowiedziałem.
Tak, widzisz, prawda jest wartością, ale prawda nie musi być dobra. Oj nie. Prawda potrafi... Opowiem ci.
Słucham? Pycha nie potrafiła mnie opuścić. Zwątpiłem, że ten bezdomny jeszcze mnie czegoś nauczy. A i teraz tak naprawdę pomógł mi się naćpać i wpaść na coś, co tak w sumie sam rozumiałem.
Gdy byłem na etapie, o którym ci mówiłem, z moim Porsche, Lisą, domem z wjazdem na 800 metrów, zapragnąłem potomka.
Zrozumiałe, wtrąciłem.
Tak, jednak podczas jednej z moich podróży Lisa zadzwoniła do mnie. Tak, ten telefon.
Schował twarz w dłoniach. Kilka razy wziął głęboki oddech, który nieskutecznie próbował równomiernie wypuszczać. Co to był za telefon? Ciepło, które ogarniało moje serce, momentalnie przeobraziło się w lodowaty sztylet, który prędko zatopił się w moim brzuchu, przez co przeszył mnie chłód. Chłód jego rzeczywistości.
Lisa była w ciąży. Och, tak, piękny stan. Ale miała również nowotwór trzustki. Paskudny, paskudny rak.
Nigdy to słowo nie wywołało u mnie podobnego przerażenia. Rak. Nowy twór, który był jak wyrok. Nawet nie, on był wyrokiem. Dla młodej kobiety, którą zdążyłem polubić, pomimo że usłyszałem na jej temat raptem kilka zdań. Jednak to, co potrafiła dać temu człowiekowi, który wiele lat później opłakuje ją tak żywo, sprawiało, że nie mogłem myśleć o niej inaczej niż jako pięknej duszy, która uleciała z tego świata i życia tego mężczyzny.
Nigdy nie poczułem się podobnie sparaliżowany. Podobnie jak heroinista może uzależnić się od jednej dawki. Tak, to tylko jeden strzał. Tak sądzę, że to jedno zdanie sprawiło, że nabawiłem się depresji. Tak, prawdziwej choroby. Mój mózg nie funkcjonował zwyczajnie. Mój psychiatra powiedział kiedyś, och tak, to był dobry lekarz, że mój mózg sprawia wrażenie gwałtownie umierającego. Zdrowe ciało, żywność, a nawet nie najgorszy styl życia. Wszystko to nie uchroniło mnie od cierpienia duszy, a ta bardzo szybko znudziła się podtrzymywaniem na sile mojego ciała.
Co się stało, gdy wróciłeś do domu?
Tak, nie wróciłem już do tego domu.
Jak to?
Nie byłem w stanie się za bardzo ruszać, rozumiesz? Doprowadziło to do tego, że w wynajmowanym hotelu spędziłem wiele dni, jedynie korzystając z toalety, jedząc przynoszone mi jedzenie oraz leżąc. Mierzyłem się z tą myślą. Żyć bez Lisy, tak.
Jaka by... Zawahałem się. Naprawdę chciałem pomóc, ale nie wiedziałem jak. O co można spytać człowieka, który właśnie opowiada, jak jego nieprawdopodobne życie legło w gruzach. Lisa, opowiedz mi o niej. Znów bez przemyślenia moja dusza coś zasugerowała.
Lisa to anioł, tak, anioł. Lisa, gdy rano wstawałem, budziła mnie czułym dzień dobry, kochanie. Bez względu na kilometry, strefy czasowe czy cokolwiek innego. Lisa po prostu tak mnie budziła. Nawet jak się pokłóciliśmy. Potem razem jedliśmy śniadanie. Niestety często tylko na łączach, a i z tym był nierzadko problem. Ach, te pośredniki. A potem opowiadała mi, o czym czytała, czy co napisała ostatniego dnia. Och, tak, to było piękne. Lisa chciała zarobić u mnie na wydanie swojej książki. Co zresztą zrobiła, a ja sam wykupiłem od niej sporą część nakładu. By rozdać ją w bibliotekach, domach dziecka, czy wysłać moim przyjaciołom. Ona była naprawdę dobrą pisarką, tak. Lisa była połączona z Niumą w tak piękny sposób, że subtelne poprawienie przez nią włosów wydawało mi się prawdziwe. Mówiła tak barwnie, znając więcej słów niż niejeden doktor czy lingwista. A pomimo tego nigdy nie miałem trudności z zrozumieniem, co chce przekazać. Lisa była jak anioł. Człowiek, który rozgryzł życie, który wiedział, o co w tym chodzi.
To faktycznie piękne, odpowiedziałem szczerze.
Mieliśmy też wiele rytuałów. Lubiliśmy je. Lisa się z nich trochę śmiała, psychologicznie tłumacząc czy komentując.
Jak na przykład? Żywo spytałem.
Na przykład... Tak, to było moje ulubione, tak. Gdy jedliśmy śniadanie razem, Lisa często mówiła: nasza poranna uczta, tak, właśnie nam uzmysławia, że polowanie było skuteczne, a my jesteśmy dobrymi drapieżnikami. Wolę być groźny niż nie być wcale,
skomentował.
I ona to wiedziała.
Skończył. A twój ulubiony rytuał z Lisą to... Ciągnąłem dalej.
Właśnie go skończyliśmy. Joga o 14:22. Lisa ćwiczyła ze mną na tych karimatach.
Coś we mnie pękło. Coś... Nigdy nie poczułem, by ktoś był tak żywy, będąc martwy od kilku lat.
Tak jak mówiłem, nie ruszyłem się stamtąd. Tkwiłem w tej Turcji, aż wreszcie Lisa powiedziała, że przyjedzie. Dzień przed wylotem musiała być na lotnisku na godzinę 15. To był jeden dzień od wielu lat, kiedy nie udało nam się dotrzymać obietnicy jogi. O 14:22. Wybrałem taką godzinę, ponieważ gdy pierwszy raz mi to zaproponowała, mieliśmy zacząć o 14:00, ale spóźniłem się o 22 minuty, a że Lisa lubiła nasze rytuały, to tak też zostało. 14:22. Jadąc na lotnisko, pijany kierowca zderzył się z nią czołowo. Zmarła na miejscu z dzieckiem w brzuchu.
Boże, zrezygnowany wybuchłem.
Tak, mieliśmy spędzić dobrze ten czas, który jej został, ale niestety nie udało się. Tamtego dnia sam uprawiałem jogę i tak już zostało. Teraz codziennie to robię o 14:22, próbując poczuć jej obecność. Obwiniałem się o jej nowotwór. Tak, to nie była moja wina.
Gorzko powtórzył.
To naprawdę przykre, naprawdę. Przykre, że nie miałem na to wpływu.
Zrezygnowany wymamrotał.
Gdy wróciłem, mój dom został zupełnie okradziony. Również zniknęło moje Porsche, tak, nawet moje Porsche. Wypadłem z rynku. Komornik zajął mi mieszkanie, a Maxa zupełnie pochłonęło imprezowe życie i nie miał zbyt dużo czasu dla mnie. Tak się skończyła moja wielka kariera. A ja zostałem bezdomnym.
Skwitował. Miałem wrażenie, jakby ulatywała z niego cała energia, ale w jego głosie była nutka ulgi?
Ile mocy bym nie czuł, ile bym nie myślał, że jestem w stanie zrobić i nawet wiele zdziałał, to i tak życie może zaplanować swoje.
Dokładnie tak, przyjacielu. Przekaz jest naprawdę zajebisty, ale jak jest przy tym przykry. Oj tak. Patrzyliśmy przez kilka minut w rzekę, która leniwo przetaczała się. Później na siebie, jakbyśmy chcieli zrozumieć, dlaczego tak jest.
To jednak nie koniec. Zarówno mojej historii, jak i przekazu. Tak, to jeszcze nie koniec.
To znaczy? Żywo zapytałem. Co planuje ten człowiek?
Przyjacielu, dziękuję ci za to. Potrzebowałem, by ktoś mnie wysłuchał, w pełni wysłuchał. I ja wiem, jak to zabrzmi, bo teraz chciałbym prosić cię o przysługę.
O co chodzi?
Chciałbym, byś pożyczył mi pokaźną kwotę. Tak, pieniądze, potrzebuję 1000 złotych. Obiecuję, oddam ci je.
Zamarłem. W tym momencie moja wiara w tego człowieka naprawdę stanęła przed wielką próbą. Tak, to była wielka próba. Czy wszystko to, co opowiedział mi ten człowiek, było prawdą? A jeśli nawet nie, ile trudu musiał włożyć, by ułożyć tak chwytającą za serce historię? Jednak historia za 1000 złotych? Z drugiej strony wiele rodziców opowiada swoim pociechom bajki do snu. Może to wcale nie takie trudne? Długo myślałem. Serce chciało to zrobić, a rozum potrzebował jakiegoś powodu, jakiegoś uzasadnienia związanego z czymś innym niż jedynie moje współczucie. Nie mówię nie, zacząłem szczerze, ale to nie jest mało. Prawda ze mnie ulatywała. Korzeń przestawał działać, ja znów stawałem się otępiały i w pewien sposób sparaliżowany. Może spotkamy się jeszcze? Kłamałem. Czułem, że kłamię, ale i tak kłamałem, mimo że byłem niemal pewny, że to odczyta.
To dalsza część przekazu, tak? Niuma, choćby nie wiem jak stymulowana, otwiera się co jakiś czas, tak? A gdy tylko o niej zapomnimy, stajemy się ludźmi, tak, ludźmi. Zwierzętami bez serc i świadomości, a z odruchami.
Skwitował. Całkiem akceptująco, bez krzty wyrzutów. Naprawdę starałem się uzyskać jakiś racjonalny powód, by to zrobić.
I to nie jest tak bardzo złe. Po prostu jest ludzkie. Człowiek to małpa z boskim zadaniem, które nie zawsze rozumie. Kto by to pojął? Kto by to pojął w pełni? Jednak czasem potrafi dojrzeć, co jest bliższe temu zadaniu.
Nie masz mi tego za złe? Znów nagabnąłem.
Nie wiem, ile masz, ale możliwe, że to była zbyt duża prośba.
Odparł nieco zniechęcony, jednak wciąż bez wyrzutu. Trochę jakby zmierzył się z wynikiem egzaminu. Status niezaliczony. Ja jednak nieustannie myślałem, dlaczego miałbym dać temu człowiekowi niemałą część mojej miesięcznej pensji?
No cóż, opowiedzenie ci tego wszystkiego było dla mnie przygodą. Tak, to było ciekawe. To też dla mnie jakaś radość.
Zebrał karimaty, które złożył z niezwykłą gracją, to w końcu jego rytuał. Więc wszystko działo się tak samo, a ja ciągle myślałem, zrób to chociażby dla braku wyrzutów sumienia. Serce chciało zakatować mój rozum, który podpowiadał, że bez tego 1000 złotych mogę mieć problem z przeżyciem do końca miesiąca. Może się jeszcze spotkamy?
Może się jeszcze spotkamy. Tak, nasze drogi mogą się jeszcze zejść.
Ukłonił mi się z karimatami w rękach, obrócił się na pięcie i zaczął iść. Poczekaj! Zatrzymałem go.
Tak?
Wziąłem kilka głębokich wdechów. Czułem, że Niuma płynnie powraca do stanu sprzed spotkania z tą niesamowitą osobistością. Po co potrzebujesz tej kwoty?
By odzyskać dawne życie.
To 1000 złotych może to sprawić?
Tak.
Odpowiedział, bez krzty fałszu. Podejdź proszę, powiedziałem. Zaskoczony podszedł do mnie. Wyjąłem portfel. To była moja ostatnia próba dla niego. Ha! Odbiłem tą sytuację. Jeśli będzie chciał mi go wyrwać, a jest on pusty, wtedy będę wiedział, że to wszystko to szkoda czasu.
Czyli jednak cię przekonałem, tak?
Zapytał niepewnie. Kiedy mógłbyś mi je oddać?
Potrzebuję maksymalnie roku.
Rozumiem, niechętnie odpowiedziałem.
Czy mógłbym skorzystać jeszcze z twojego telefonu?
Tak, ale niestety nie dziś. Czy możemy się tu spotkać jutro?
Tak, jak najbardziej. O 14:22.
Dobrze. Nie mam przy sobie tych pieniędzy, więc dałbym ci to 1000 złotych oraz pozwoliłbym ci skorzystać z telefonu jutro, dobra?
Bardzo pilnie potrzebuję tych pieniędzy dziś.
Poprosił. Nie mam przy sobie.
Czy możemy podejść do bankomatu?
No dobrze, odpowiedziałem automatycznie, fałszywie. Nie chciałem tego zrobić. Przeszliśmy w ciszy kilkaset metrów do bankomatu. Bałem się, co się wydarzy. Nadal się wahałem. Kłamał? Czy chce wyłudzić pieniądze? Po prostu je przepić? A może ma jakiś plan? Nic nie mówiłem. Myślałem.
Dotarliśmy wreszcie na miejsce. Ja jakby wyjęty z amoku włożyłem kartę do bankomatu. Wtedy on się odezwał.
Posłuchaj, wiem, że to naprawdę dużo pieniędzy dla ciebie, ale bardzo ich potrzebuję dziś. Wiem, jak to brzmi, ale ty jesteś młody, silny. Możesz je odrobić w 2, może 3 weekendy. Poradzisz sobie bez nich. A te 1000 złotych mogą zmienić moje życie.
No dobrze, ale co zamierzasz?
I tak mi nie uwierzysz. Musisz poczekać od do jutra.
Skąd mam wiedzieć, że nie kłamiesz?
Co mówi ci Niuma? Tak,
posłuchaj jej. Nie pieprz mi o tym teraz. Dlaczego miałbym ci zaufać?
Korzeń puścił, już go nie ma. Tak, nie ma go. Przebacz mu, bo nie wie, co czyni.
Złapał się za głowę. Właśnie pomyślałem o czymś. Ten korzeń był naprawdę tani. Joga, którą uprawialiśmy, była w sumie darmowa, a ciepło, jakim otoczył mnie ten człowiek, było bezcenne. Ale on to zwykły menel. Chociaż nie, to po prostu mniej zwykły menel.
Widzę cię! Jeszcze tam jesteś, proszę, pomóż mi teraz, póki jeszcze tu jesteś. Obiecuję, nie pożałujesz!
Dostrzegł mój towarzysz. Decyzja zapadła. Wybrałem z bankomatu 1000 złotych i przekazałem mu je. Czułem niesamowite poczucie winy. Jakbym wróciłem do domu. Zwymiotowałem. Spojrzałem do mojej pustej lodówki. Później w telefonie zajrzałem na moje prawie puste konto. W dodatku w brzuchu mi zaburczało. Jestem głodny, bez pieniędzy, bez szansy, że coś się zmieni. Co ja zrobiłem? Dałem 1000 złotych za nic człowiekowi, który powiedział po prostu ładną, wzruszającą historię. Trudno. Powiedziałem A, trzeba powiedzieć B. Położyłem się spać, co nie było proste. W nocy myślałem o tym, że zatrudnię się w jakiejś knajpie jako kelner na weekendy i to odrobię. W końcu zasnąłem. Długo spałem, a gdy się przebudziłem, półświadomym przeczekałem do godziny 13 i wróciłem na miejsce. Nie mogłem opanować nerwów, a te niepełne 24 godziny spędziłem zupełnie poza światem, a jedynie w swojej niezwykle posępnej i chłodnej głowie. To, co się wydarzyło, Było niebywałe. Byłem na schodkach o godzinie 14. Rozglądałem się po okolicy. Nikogo nie było. Straciłem 1000 złotych. Jak mogłem być tak naiwny? No i mam swoje czyste sumienie za 1000 złotych. Będę musiał znaleźć jakąś weekendową pracę, żeby je odrobić w świecie rzeczywistym. Bez żadnej niumy, duchów, aniołków czy czego tam. Czy czego tam. Może pożyczę od kogoś. Będzie jak będzie, chyba sobie z tym poradzę. Właściwie to czuję, że niuma znów się we mnie budzi. Zrobiłem coś, bo naprawdę chciałem dobrze. Wyszło jak wyszło. Nie mam sobie tego nawet tak bardzo za złe, tylko czuję, że mnie oszukał i źle mi z tym. Trudno. Ja sobie poradzę. Może nawet ta strata mnie czegoś nauczyła? Minęło dokładnie 22 minuty, odkąd pojawiłem się pod schodkami. Miał na sobie to samo ubranie, które widziałem wczoraj, choć zdawało się świeższe. Delikatny, nieprzyjemny zapach, na który wcześniej nie chciałem zwracać uwagi, przeminął, a uśmiech rozpościerał się na całej jego twarzy. I jak zainwestowałeś, przyjacielu? Spytałem, wierząc, że pieniądze te nie poszły na marne.
Witaj, tak, zaraz ci opowiem, ale najpierw czas na jogę. Tak, to już ta pora.
Potwierdził spokojnie i czuło. Znów powtórzyliśmy te proste pozycje, które tak bardzo nas obu uspokajały, zwłaszcza jego. A ja chwilami nawet przestawałem natarczywie myśleć, co właściwie udało mu się zrobić przez jeden dzień z 1000 złotych. Zakończyliśmy znów na padmasanie. Moje nogi były minimalnie lepiej rozciągnięte niż wczoraj, dlatego mogłem położyć je zgodnie z wytycznymi. Tak, ostatnio o tym nie wspomniałem, bo najprościej jak się da, wstyd mi było, że nie potrafiłem sobie poradzić z tą wcale nietrudną pozycją. Więc...
Tak, więc to niedobry początek zdania.
Speszyłem się nieco, na co delikatnie się zaśmiał.
O nie, nie martw się. Nie, nie jestem przecież polonistką.
No tak. Automatycznie niezbyt prawdziwie odparłem.
No tak.
Powtórzył po mnie, chyba z lekka rozczarowany.
Rozumiem. Boisz się o swoje pieniądze. Tak, to zrozumiałe.
Ja... Było mi głupio, choć wiem, że nie powinno być.
Jeszcze raz chcę ci podziękować. Tak, naprawdę to był dla mnie ważny krok.
Podziękował mi znów tak maniakalnie trzęsąc moją dłonią i patrząc mi głęboko w oczy. To znaczy? Wydobył ze mnie prawdę, czyli prawdziwą ciekawość.
O, udało się.
Od razu to wychwycił.
Nim zacznę, chciałbym wiedzieć, tak naprawdę, tak, jak zamierzasz odrobić moją jałmużnę?
Zapytał zainteresowany z odczuwalną pokorą, ale bez wstydu.
Chyba będę kelnerem, odpowiedziałem niepewnie.
Tak, to dobry wybór. Pogadam z Frankiem. Myślę, że przyda mu się prawdziwy pracownik. A w weekendy, o tak, napiwki są naprawdę dobre.
O, gdybyś mógł, byłoby świetnie.
Tak, też tak myślę. Daj mi jeszcze tylko skorzystać z twojego telefonu.
No dobrze. Dałem mu telefon. Był we mnie lęk, ale raczej rozumnie, nie w sercu. Przez chwilę przeglądał coś na nim, aż wreszcie wybrał numer. Przyłożył go do ucha lewą ręką, obrócił się do mnie tyłem, wyprostował się i zaczął mówić.
Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym rozmawiać z...
Zupełnie nie skupiałem się na treści jego wypowiedzi. To, co było dla mnie ważne i zaskakujące, to jego sposób mówienia. Jego nieco maniakalny ton zelżał. Jego typowe powtórzenia zamienił na typowe tak lub nie, rzucane na koniec zdania, co wydawało mi się nieprzyjemnie zwyczajne. Zdania i półzdania, jakie kreował, również nie zawierały nutki tej mistyczności. Były nudne. Aż wreszcie zakończył wypowiedź nieco dłuższym.
Świetnie, dziękuję ci z całego serca, tak? To naprawdę dobry materiał, naprawdę dobry. No, dziękuję, do zobaczenia.
To zdanie było wyjątkowo prawdziwe. Ciekawe i typowe dla niego. Oddał mi telefon dwoma rękami, co skojarzyło mi się, jak witał moją niumę, gdy zażyłem korzenia.
Naprawdę dziękuję. A to część spłacenia mojego długu. Tak, twoja pomoc była nieoceniona. Chciałbym, by moja również taka była.
Co przez to rozumiesz? Pogadasz z Frankiem? Zapytałem.
Półprawda. Rozumiem. Mogę z nim pogadać, ale mam chyba dobry pomysł.
Opowiedz mi, co zrobiłeś z pieniędzmi. Nieco nerwowo spytałem.
Zasługujesz na wyjaśnienie. Tak, zasługujesz. Gdy dostałem od ciebie pieniądze, wybrałem się po specjalnie czyste ubrania, które kiedyś dostałem od pewnej kobiety, u której udało mi się spędzić noc. Trzymałem je w swoim sekretnym schowku, z dala od wilgoci i innych osób. Sprawiałem przez to pozory zwykłego. Następnie w tych ubraniach udałem się do starego bloku, który miałem na oku od jakiegoś czasu, gdzie wynająłem pokój za 2000. Połowę dałem mu teraz z góry, a połowę i kwotę za kolejny miesiąc dam mu w kolejnym miesiącu.
Co? Moje kąciki ust odbiły się w górę jak od trampoliny.
Tak, to nie było aż tak trudne. Umiem negocjować, jak już zdążyłeś zauważyć.
Nie da się ukryć.
W moim sercu rozpalił się piękny płomień, który przypominał ten, gdy wziąłem korzeń.
Wybrałem się po mojej nowej okolicy i znalazłem pracę na kasie w pobliskiej Żabce. Tak, będę mógł być znowu przydatny.
Jeny.
Tak, to dobry początek, naprawdę dobry. Czasem zacznę odnawiać moje kontakty, może zgromadzę kapitał, wyjdę na prostą i to dzięki tobie.
Dziękuję. Zmieszany odparłem, choć niesamowicie się cieszyłem.
Ale nie będę sobie odbierał zasług, oj nie. Mógłbym te pieniądze przewalić, tak tego się bałeś.
No trochę.
Dużo lepiej jest dawać ludziom wędkę, oj zdecydowanie i uwierz mi, ja też tak uważam. Ale ja mam już pewne wędki, brakowało mi po prostu pierwszej ryby.
Przebyłeś naprawdę długą drogę.
Oj tak, moje życie jest pełne. Zobaczyłem skrajne bogactwo, jak i biedę. O tak, ubóstwo.
Wzdrygnął się.
Czas na zakończenie przekazu.
A to nie wszystko?
Och, przyjacielu.
Położył na moim ramieniu rękę i spojrzał mi w oczy, w duszę.
Przekaz jest naprawdę zajebisty, bo choćby nie wiem, jak twoje życie się spaprało, nadal możesz spotkać w życiu fantastyczne osoby, które bezinteresownie ci pomogą. A ty licząc po prostu na to, że oni gdzieś są, musisz próbować poprawić swoją sytuację. To wcale nie proste i będziesz musiał się przyłożyć. A do tego możesz spotkać tych, którzy będą chcieli ci przeszkodzić. Tak, to naprawdę przykre, naprawdę przykre.
Pokręcił głową zmartwiony. Po chwili jednak uśmiechnął się do mnie i dodał.
Ale mimo to przekaz, jak i życie pozostają zajebiste.